Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. O, Julia ubiera się. <laughs> Dziś będzie dosyć nietypowy odcinek, bo pod tytułem Obserwatorzy z Instagrama kontrolują mój dzień. Więc tak, wy dzisiaj kontrolujecie mój dzień. Oczywiście tych, którzy nie znają, zapraszam na Instagrama gazelhorseteam, bez żadnych przerw, bez wielkich liter. A ja tymczasem przechodzę do filmu. Więc po pierwsze zapytałam was, czy pomalować się, czy nie. Na moje szczęście zaznaczyliście, że mam się pomalować, <laughs> więc dzięki Bogu. Teraz siedzimy z Julką i jemy suche Chocapic na śniadanie. Pomachaj, Jula. Okej, kochani, i kolejna część. Wybraliście mój ficik, więc zakładam dzisiaj brązowe bryczesy z silikonem i różowe skarpetki z Fairplaya. Co sądzisz o moim ficie, Julia?
Wyglądasz jak zawsze.
Więc zaraz wybieramy się do stajni. Teraz zabieram się za czyszczenie perona, a wy w tym czasie wybierzecie, który czaprak i ochraniacze założymy. Zdecydowaliście, że mam wziąć czaprak żółty oraz ochraniacze czarne. Takie więc wezmę. Dobra, będziemy zakładać buty swoje. Swoją drogą muszę umyć niebawem. Także zaraz jazda. Zakładanie ochraniacza jedną ręką. No tak średnio będę musiała go poprawić. Siup. Jak widzicie, dzisiaj jeździmy na dworze.
Zdecydowaliście, że mam Peronowi dać marchewkę pod koniec treningu, więc proszę bardzo, Peron. O, smakuje, co?
Juleczka, co robisz?
Ciebie.
Gazelka, co robisz?
Czyszczę sprzęt.
Haniu, co robisz?
Nie wiem. Nie wiem, co ja tu robię. O mój Boże, co ja właśnie uchwyciłam. Wybraliście, żebym poszła na pastwisko klaczy. Zdecydowanie wolę zachowania wałachów i nagrywać wałachy, ale jeśli wolicie klacze, to zmierzamy tam. A tu macie naszą nową hucułkę o imieniu Iskra. Jest bardzo urocza. Więc filmik z Iskrą jest przesłodka i właśnie idzie do nas Kropka, czyli inny hucuł. Coś tu się staje Iskra hucułowa. O, jakie słodziaki. Interakcje koni są naprawdę bardzo urocze. Agunia, koń z największą głową w naszej stajni. Naprawdę nie ma większej głowy. Zainteresował ją traktor. A tutaj na wzgórzu najbardziej majestatyczny koń w Iskrze. Tosia. Tosia ma fryzurę na jeża. Uciekła od Wilderwind.
Uwaga, jedzie dostawa jedzenia na pastwisko. A tu macie widok koni żrących prosto z przyczepy tego ciągnika. <laughs> Są słodkie. Zazwyczaj konie się boją takich maszyn. Jak na przykład jesteśmy na treningu, to potrafię ponieść, ale tutaj nagle magicznie wcale to nie jest straszne. Ciekawa jestem, czy chcecie, abym zamiatała stajnię. Tak właściwie to i tak musiałabym to zrobić, więc zamiatamy stajnię. Chcieliście, żebym zmiotła stajnię, więc zmieciona. Co prawda trochę jest syf, ale nie aż taki, jak był. A teraz sprowadzanie koni. Ja biorę Amanta oraz Grota. Okej, kochani, zaraz koniec dnia w stajni, ale postanowiłam przedłużyć dzień w stajni do jeszcze dnia po stajni. Nie wiem, czy rozumiecie. Więc najpierw pytanie, co dziś zjem na obiad? Kochani, zdecydowaliście, że będę jeść na obiad pizzę. Julia. Więc zaraz będziemy ją wyciągać. Siup. Jest pizzunia. O. Nie, mamo. Ja dam radę bez szmaty. Albo nie dam. Pizza! Yeah! <laughs> Kochani, teraz zabawmy się w kanał kulinarny. Tak wygląda moja pizza. Cześć kochani, ocenimy dziś smak pizzy. Cebula? Wyborna. Teraz nadszedł czas pisania posta, więc macie możliwość wyboru, czy pisać go o treningu, który się dzisiaj odbył, czy o ciekawym wyjeździe, który będzie za niedługo. Jak widzicie, napisałam post o treningu. Jeśli nie znacie strony Gazel Horse Team, no to zapraszam na Facebooka i tutaj wstawiam posty. A Boże! <laughs> No, zapraszam właśnie tutaj. Pomachajcie. Więc w sumie z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów na tym kanale, to napiszcie w komentarzu. I z mojej strony to by było na tyle. Do zobaczenia. Buziaczki.